Wiktor, witamy Cię w G K S-ie Katowice. Powiedz na początek, co skłoniło Cię do przyjęcia oferty naszego klubu.
Witam serdecznie. Co mnie skłoniło? Tak naprawdę chciałem spróbować swoich sił w Plus Lidze. Długo się praktycznie nie zastanawiałem, kiedy przyszła oferta tutaj z G K S-u i, i podpisaliśmy kontrakt i jestem.
Tak jak wspomniałeś, to będzie Twój pierwszy sezon w Plus Lidze. No, na pewno duże wyzwanie i duże, du-, duża przyszłość.
Jest to duże wyzwanie, ale lubię wyzwania. Mam nadzieję, że pomogę tutaj drużynie i zrobimy fajny wynik w przyszłym sezonie.
Masz ciekawy wpis w siatkarskim C V, czyli występy na Islandii. Powiedz o tym coś więcej, bo to nie jest dość popularny kierunek, jeżeli chodzi o polską siatkówkę.
Nie jest to popularny, ponieważ no, nie oszukujmy się, ale poziom ligi nie jest jak zbytnio za wysoki. W tamtym sezonie przeniosłem się praktycznie do, w grudniu do K P S-u Siedlce do pierwszej ligi i co zaowocowało tym, że, że dostałem propozycję z Katowic.
Wiem, że jesteś dobrym siatkarzem plażowym, występowałeś chociażby w Łodzi, zdobywszy brązowy medal Plaża Open. Zakładam, że perspektywa Prezero Grand Prix plażowego turnieju drużyn Plus Ligi też jest ciekawym doświadczeniem.
Oczywiście, że tak. Ja, ja z siatkówką plażową jestem związany już od, od młodzieńczych lat, także czekam na PreZero i mam nadzieję, że też, też coś osiągniemy fajnego.
To jeszcze na koniec, jakie masz takie prywatne cele na ten swój pierwszy sezon w Plus Lidze?
Mój cel, jeżeli będę dostawał szansę od trenera, będę je chciał w stu procentach wykorzystać. To jest mój taki cel.